Sello N X. Importowanie zamówień od klienta z Subiekta G T. W tej wersji Sello N X umożliwiono importowanie wystawionych w Subiekcie G T zamówień od klientów. Integrację taką można dodać, jeśli wcześniej dodano współpracę z Subiektem G T. Samo dodanie odbywa się w menu Konto sprzedaży internetowej. Wynika to z przyjętego zakresu importowanych dokumentów i ma na celu traktowanie importu tak jak pobierania zamówień z serwisu Allegro, Erli czy Empik. Dane logowania do nowego połączenia z subiektem pobierane są z głównego konta integracji z systemem handlowym. W zakładce Parametry można bardzo szczegółowo określić ustawienia importu. W kryteriach wyboru zamówień do pobrania można ustawić filtry. Dzięki temu określa się, które zamówienia od klientów będą importowane. W sekcji Sposób wypełniania zamówień wysyłkowych określa się automatyczne rozpoznawanie różnych danych, takich jak dostawa, punkt odbioru, płatności. Za pomocą tagów i modyfikatorów można pobrać informacje na przykład z uwag na zamówieniu od klienta, gdzie najczęściej różnego rodzaju synchronizatory takie dane wpisują. Warto podkreślić, że w Sello jeden nie było takiego mechanizmu i niestety dane te należało uzupełniać ręcznie. Zapisanie danych powoduje wyświetlenie nowego konta w sekcji Sprzedaż internetowa. Co warte zauważenia, takich kont można dodawać więcej niż jedno i każde może posiadać odmienne ustawienia. Pozwala to na obsłużenie różnych sklepów internetowych i importowania danych w różnych formatach. Pobranie zamówień odbywa się w module Zamówienia wysyłkowe.